George lubił odwiedzać profesor Mądralską, bo to jedyna znana mu osoba pracująca pod wielorybem.
Znam to pukanie. Wchodźcie, chłopaki!
Jej, a to co?
Moje hobby. Złożone mechanizmy mnie odprężają.
O! Widziałeś już kiedyś taki wspaniały zegar, George?
A teraz zobaczcie, co się z nim dzieje co godzinę. No i co wy na to?
Robi wrażenie.
<laughs> Cieszę się, że ci się podoba.
O, chodźmy już. Za chwilę zacznie się wykład o rakietach.
Chcesz iść z nami, George? Wolisz tu zostać i oglądać zegar?
No, <laughs> jeśli pani profesor się zgadza, zgadzam się i ja.
Żeby znów zobaczyć grające ludziki, przesuń wskazówkę minutową na 12. Baw się dobrze.
Jak długo buduje pani taki zegar?
Jakieś 3 lata.
A, coś sobie przypomniałem. Zaraz przyjdę. George, bądź grzeczną małpką. No właśnie.
George chciał zobaczyć grające ludziki. To był chyba kolega George'a Kompas. Był niemal jak inne gołębie. Niemal, bo gdy inne gołębie trafiały zawsze na posąg, on niemal trafiał. Tak, to na pewno był Kompas. George ucieszył się na widok przyjaciela gołębia. A Kompas ucieszył się na widok przyjaciela.
No, tego, czym George był. George chciał pokazać kompasowi, jak działa zegar profesor Mądralskiej. Nie mógł naprawić wskazówki minutowej, która sprawia, że ludziki grają. Wiedział, że gdzieś tam są. George przypomniał sobie, jak się otwiera zegar. Z tyłu.